Jestem ciekawa, kto z Was też zgadza się ze mną, że lepiej zapobiegać niż leczyć. Przygotowuję się teraz do konferencji i poprowadzę na niej taki praktyczny wykład o tym, że kobiety mogą zrobić coś dla siebie, między innymi zapobiegając bólom miesiączkowym, braku miesiączki, migrenom miesiączkowym i dużym napięciom przedmiesiączkowym i jak mogą to zrobić, jaką praktykę Qigong stosować i dlaczego właśnie to, a nie inne jest potrzebne i w jakim momencie. Kobiety przechodzą cykle, fazy różne w ciągu cyklu miesiączkowego i te fazy wymagają czegoś od, nasze ciało wymaga czegoś, tak? Ono czegoś potrzebuje konkretnego. I tak jak przed miesiączką jest to faza yin i po miesiączce jest to faza yang. Yin jest kobiecą energią, żeńską, jest łagodne, spokojne, powolne. Mówi się też, porównuje się nerki, jedna jest yin, druga jest yang, czyli ta yin jest jak żółw, czyli ona sobie daje czas na wszystko. No i to bardzo ciekawe, że właśnie w tym momencie, w tym etapie zbliżania się do miesiączki, czyli po owulacji bardziej w stronę miesiączki, bardziej aktywna jest prawa półkula mózgowa. To znaczy, że jest się bardziej kreatywnym, ale też mniej skoncentrowanym na działaniu takim to-do lista i organizowaniu, tylko bardziej swobodnie. Kreowanie, działania artystyczne, spokojne spacery, też nieduży wysiłek fizyczny i szczególnie dla kobiet, które przechodzą migreny miesiączkowe, wysypianie się i zadbanie o yin, qi w ciele, w nerkach przede wszystkim jest niezbędne, żeby te migreny się nie pojawiały i mówię to na własnym przykładzie, mogę tutaj przystemplować e, czymkolwiek, przysięgnąć, że tak właśnie jest. Gdzie u mnie, no, moje migreny to były, to był sztos, to było coś okropnego. No a teraz, jeżeli wiem, jak od siebie zadbać, to po prostu ich nie mam. No ale to się odnosi też również do em, bólu miesiączkowego, do dużego napięcia przedmiesiączkowego, które się wiąże też z bólem piersi. To jest taki dyskomfort w ciele kobiety. Nie jest to nam w ogóle potrzebne, bo zapisuje się w ciele kobiety informacja bólu, cierpienia, nieprzyjemności i ona idzie za tobą przez całe życie i twoje ciało potrzebuje ją przedefiniować, tak? Potrzebuje poczuć przyjemność. I jeśli przed miesiączką zadbasz o siebie, Kobiety zadbają o siebie w odpowiedni sposób, no to jest tak, że ta miesiączka przyjdzie, pójdzie i będzie takim lekkim bólem, ewentualnie jakimś rozdrażnieniem, ale jeżeli będziesz w energii yin, jeżeli będziesz w aktywności prawej półkuli i nie będziesz z tym walczyć, to to będzie dla ciebie po prostu frajda i przyjemność. I możesz sobie zaplanować nawet swoje życie, swój czas, swój miesiąc w taki sposób, żeby w pewnej części swojego miesiąca, czyli po miesiączce, być mniej rozluźniona, a bardziej aktywna, bo tu już przychodzi twoje ciało bardziej w aktywną energię yang, bo wszyscy jesteśmy yin-yang, czyli yang męska, tak? Energia yang, która jest gotowa do działania, do prowadzenia różnych zadań, do organizacji, do segregowania czegokolwiek, do podejmowania decyzji. To przychodzi wtedy z dużą łatwością i można to zrobić bardzo e, łatwo, tak? Gdzie w tej fazie po e, owulacji e, i kierując się w stronę miesiączki już dosyć ciężko jest się skoncentrować na takich rzeczach, ale wtedy można wykorzystać te działania twórcze. Tak? Więc jeśli kobiety chciałyby pójść za swoim ciałem, pójść za naturą tego, jakie są, jakie jest jej ciało w żeńskiej formie, no to warto jest skierować się w tą stronę, bo <laughs> teraz wracając do tej książki, jest bardzo fajny. No bardzo ciekawe tak naprawdę. Jest tak, że zaleceniem dla pacjenta byłoby, aby zwolnił on nieco swoją nerwową i gorączkową krzątaninę oraz zaczął planować okresy wypoczynku i odprężenia. To pozwoliłoby uzupełnić niedobory qi, yin i też yang i stworzyć równowagę. Jednakże nawyk przepracowywania się, jak i cały styl życia je, był tak silnie zakorzeniony, że wszelkie zmiany w tej dziedzinie były niewielkie i dość powolne. Jednakże bardzo dobre, nieco lepsze rezultaty osiągnął w regulowaniu spożywania posiłków oraz staraniach, by uniknąć tłustych potraw i alkoholu. Przez to atak, atak wątroby na śledzione uległ częściowemu złagodzeniu. Atak wątroby na śledzione to jest bardzo częsty przypadek, jeśli jest niedobór yin w nerkach, w ten czas to powoduje niedobór yin w wątrobie i ogień wątroby wyrywa się spod kontroli, czyli yang wątroby, też wiatr w wątrobie, one atakują śledzione.
Wątroba atakuje śledzionę i powstaje napięcie emocjonalne, bo wątroba jest takim bardzo emocjonalnym organem, więc wszystkie kobiety, które mają miesiączki, mają napięcie przedmiesiączkowe, mogą sobie iść w tym cyklu jak najbardziej, ale mogą też to zniwelować albo bardzo zmniejszyć poprzez dawanie sobie czasu na inność. <laughs> Tak, czyli opiekowanie sobą. I jest to bardzo piękne tak naprawdę, no bo zostałyśmy po prostu pozbawione tego, bo mamy tak dużo pracy, mamy tak dużo zajęć, wykonujemy zadania w firmach, na stanowiskach, gdzie nikt nie patrzy na to, jaki masz cykl. Wszyscy mają to gdzieś. Najczęściej jest tam szefem mężczyzna, który absolutnie nie ma zielonego pojęcia o tym, a kobiety też nie za bardzo. No więc świat kręci się wokół bardzo dziwnych rzeczy i tak naprawdę potem przychodzi menopauza, której nazwy nie lubię już coraz bardziej. Zaczynam się edukować też w tym kierunku, że jest to no, ograniczenie bardzo duże i w ogóle kobiety tak zostały zdefiniowane, że kiedy kończy się miesiączka, to już w ogóle są odstawiane albo nie do końca ich ciało się już do, do czegokolwiek nadaje sensualnego, seksownego, czy ich seksualność nie może dawać przyjemności tak dużej. A znam kobiety, które właśnie są po fazie miesiączkowania i mają poczucie wolności, po prostu. I są gotowe na to, żeby to wykorzystać. I są plemiona, gdzie od wieków ludzie po pięćdziesiątce byli uznawani jako ludzie dorośli. Dopiero w ten czas zaczyna się dorosłość, jest odpowiednia wiedza, ciało jest już spokojne i można się nim cieszyć. I w ten czas można korzystać z zapisanego w ciele wdrukowanej informacji o przyjemności. Informacji o przyjemności, o tej suwerenności seksualnej, czyli odczuwania własnego ciała dokładnie tak jak ja to chcę, a nie tak jak wszystkie media wkoło, czy lekarze, czy kultura nam to przekazała. No, jestem w tym temacie teraz bardzo zagłębiona. On powstał z właśnie mojego poszukiwania w zakresie migren, w zakresie migreny miesiączkowej i też mojego studiowania i pogłębiania wiedzy z Radiant Lotus Qigong dla kobiet, czyli Qigong Promiennego Lotosu dla kobiet. Prowadzę z tego zakresu kursy, prowadzę też warsztaty i w warsztatach zapraszam do siebie też jako współprowadzące kobiety, które mają sporą świadomość swojego ciała i używają pięknych narzędzi do tego, aby otwierać to ciało na przyjemność, na transformację i oczyszczanie z siebie niepotrzebnych już nam stagnacji, wierzeń na swój temat i na przykład sięgnij po, po informacje na stronę w w w kropka kalyani yoga qigong kropka com na temat warsztatu wyjazdowego, który będzie siedemnastego dziewiętnastego listopada dla kobiet. Odnawianie kobiecej Yin Qi. To znaczy będziemy pielęgnować swoje ciało za pomocą praktyki Qigong, którą, w której skład wchodzi masaż, automasaż, dźwięki tybetańskie, ruch i też tworzenie wibracji własnymi dłońmi i też własnym głosem w ciele. Do tego dojdzie joga głosu prowadzona przez Annę Kolankowską, która jest posiadaczką i przyjaciółką kryształowych mis, przecudnych alchemicznych kryształowych mis. Podczas tego warsztatu będzie również koncert kryształowych mis i tutaj warto się na niego przygotować, poddać się mu, nacieszyć się tym niezwykłym, niecodziennym, absolutnie niecodziennym dźwiękiem, który potrafi wytrącić wiele stagnacji i wprowadzić dużą transformację w wodzie, która jest w naszym ciele. Więc będziemy w tych przestrzeniach, też w wykładach, też w aktywowaniu punktów na ciele, też będzie informacja, też będę przekazywała Wam taką prostą, codzienną wiedzę, co możesz małego dla siebie zrobić, żeby Twoje ciało na przykład poradziło sobie z kaszlem, poradziło sobie z zapaleniem pęcherza, poradziło sobie z osłabieniem, z osłabieniem yin nerek, też z pobudzeniem i nadmierną emocjonalnością. Takie proste rzeczy, o których, które będziesz mogła zastosować na co dzień w swoim życiu. Bardzo Tobie dziękuję za uwagę i naprawdę warto się zastanowić nad tym, co mogę zrobić dla mojego ciała, co mogę zrobić dla siebie, żeby powrócić do mojej kobiecej e, siły, takiej prawdziwej, takiej pięknej, takiej radosnej, takiej pełnej entuzjazmu, witalności. I też, żeby to moje ciało było przeze mnie akceptowane takie, jakie jest. I też, żebym w późniejszym czasie subtelnie i łagodnie przechodziła przez zmiany i przez drugą wiosnę. To znaczy, ktoś to nazywa czasem przekwitania, ale mnie się wydaje, że to jednak rzeczywiście jest druga wiosna. Jak obserwuję kobiety praktykujące Qigong e, lub kobiety świadome swojego ciała, świadome swojej siły, które nie dały się za, e, czarować tym, że już są do niczego, że już mogą sobie odpuścić. One sobie odpuszczają, ale wiecie, co sobie odpuszczają? One sobie odpuszczają to, że muszą jakoś wyglądać, że muszą być jakieś, że muszą komuś się podobać. One po prostu żyją swoim życiem i z radością dają siebie, pokazują siebie, bo mają tę esencję życiową, tę radość życia, ten entuzjazm i wiarę i, i wiedzę o tym, że ich ciało jest bezcenne i ma ogromny potencjał do regeneracji.